Czwarte z rzędu zwycięstwo w roczniku U trzynaście odnieśli młodzi koszykarze M K K S Siarki, pokonując w sobotnim starciu rówieśników z Ropczyc aż sto jeden do dwudziestu dwóch, do przerwy prowadząc pięćdziesiąt trzy do trzynastu.
Wiedzieliśmy, że troszkę chłopcy są słabsi, ale no, cieszy mnie to, że mogli wszyscy pograć chłopcy. Praktycznie dostali po tyle samo minut, że każdy mógł się po, po, pokazać. Zdaję sobie sprawę, że gra troszkę ze słabszym przeciwnikiem no też nie jest dobra, bo podejście chłopców nie zawsze jest takie, jak powinno być, ale tak jak no, cieszy zwycięstwo. Wiem, że na następnym etapie, gdzieś tam grając dalej, czy ewentualnie w Polsce, to może mieć decydujące znaczenie, czyli ogranie wszystkich zawodników. I to jest ten moment właśnie, kiedy wszyscy mogą grać.
Głównym celem stawianym przed tą drużyną jest awans do ćwierćfinałów Mistrzostw Polski.
Trenujemy już trzy lata, także chłopcy w zeszłym roku już grali w kategorii U dwanaście, U trzynaście, także już troszkę pograli, grali w ćwierćfinałach część z nich. Część z nich, trzech chłopców z nich gra jeszcze w kategorii U piętnaście, w jeszcze silniejszej rozgrywkach. Także no, nabierają doświadczenia. Cel, no cel wygrać, zdobyć pierwsze miejsce, zdobyć pierwsze miejsce w strefie podkarpacko-lubelskiej, tak żebyśmy, nie będę ukrywał, mieli możliwość organizacji ćwierćfinałów tutaj w Tarnobrzegu.
Przed zawodnikami z rocznika U trzynaście dwa mecze wyjazdowe, dziesiątego listopada z Wisłoką w Dębicy i szesnastego z K K Mosir Krosno. Do własnej hali podopieczni trenera Żaka powrócą z kolei dwudziestego siódmego listopada, podejmując rzeszowskie Wilki. Wcześniej, bo już w niedzielę trzeciego listopada mecz z Kuźnią Koszykówki ze Stalowej Woli rozegrają zawodnicy w roczniku U piętnaście.